Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem zapraszamy Was na otwarcie kapsuł LOL Surprise Hair Goals seria druga. Mamy dwie kapsułki, także zobaczymy, jakie laleczki nam się dzisiaj trafiły. Zapraszamy na film.
Cześć.
Ok, kochani, przechodzimy do otwierania. Michalinka zajmuje się tą kapsułą. Ja jestem bardzo ciekawa, jakie te laleczki będą w środku.
Całość się mi zerwała.
Brawo! Udało Ci się, Michalinko, pierwszy raz otworzyć ten suwak. Oj, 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 oj. O, gdzie to nasza podpowiedź?
Tutaj.
O, jest, przykleiła się, ok. Ja Wam tylko powiem, że ta kapsuła zawiera 15 niespodzianek.
Chyba nie jest powtórka.
No nie możemy mieć powtórki, bo my, Michalinko, jeszcze nie mamy takiej kapsuły. Pierwszy raz je otwieramy. I na pewno te laleczki mają prawdziwe włosy.
Naklejki oczywiście.
Także bardzo jestem ciekawa. Pokaż, co trafiłyśmy. Aha, są naklejeczki. Pokaż, Michalinko, bilecik. Trafiłyśmy jakąś laleczkę i nożyczki. I co to powstaje? Fryzjer? Pixie Cat. Pixie Cat. Okej. Co to będzie? Co to będzie? Coś z obcinaniem. Odstawimy na razie na bok tą kapsułę. O, co to jest? Aha, dobra, podstawka do tego. To jest instrukcja, Michasiu. A, lubka nam się zawinęła. No tak, bo w tych kapsułach będą lubki.
Patrz.
Pokaż.
Można?
I można kręcić na te wałki.
To otwieramy.
<laughs> Dobra, Michasia. A to już tak szybko otwierasz to? Nie zaczynasz od góry? Okej, dobra, słuchajcie.
Na pewno to jest inna. Na pewno to jest dziewczyna.
Dziewczyna, tak mówisz?
Bo jest inne. Takiego to ja jeszcze nie miałam.
No wiem, kochanie, że nie miałaś. Wiem, Michasiu. Zobaczcie, takie piękne lalki.
Na pewno to jest dziewczyna, bo jest różowe włosy.
Które byś chciała trafić? Michalinka, jak myślisz, którą trafiłaś?
Nie wiem, bo na pewno bym chciała tą trafić i tą, i tą.
Aha, ale mamy tylko dwie.
I tą.
<laughs> Okej, ciekawe, którą Michalinka, słuchajcie, trafi.
Zaczynamy od wałka.
Taką to my mamy zwierzątko, sowę z takimi włosami.
A?
Fajnie by było trafić.
Zaczynamy od wałka.
Dobra, otwiera Michalinka, słuchajcie, wałek.
Co tam w tym wałku jest?
O, jakim z kotkiem!
Z kotkiem, czyli dobrze, otwórz.
Daj.
Ja już będę tutaj.
No to było już otwarte, łatwe.
Świetnie. O, nie dali tutaj takiego pudełeczka. Takiej zawsze ładnej folijki. Okej, zobaczcie, czarno-różowy bidonik. Dobra, mamy lupkę, mamy bidonik, ale do czego jest nam lupka? My to coś powinniśmy przeczytać? Nie, tu się nic nie robi.
Teraz drugi wałek.
Ciekawe, jaką laleczkę trafimy. Dobra, czyli jeden wałek mamy, tak?
Teraz drugi.
Dobra.
Grzybyczek.
O, jaki ładny różowy grzybyczek. Super, dobra.
Tak, niespodzianka.
Teraz niespodzianki następne. Oczywiście my laleczki zostawiamy na końcu.
Tak.
Tak jest.
To może być.
Co to może być? Jakaś bransoletka, że to...
Bransoletki.
Wow, zaraz Ci dam, Michasiu, proszę. Wow, jakie ładne.
Wiem, która to jest, to jest ta!
My mamy takiego kota.
Tak.
Ja cię, ale super, my mamy takie zwierzątko, czyli trafiłyśmy do kompletu.
Ale mega.
Michalinka, słuchajcie, mówi, że trafiłyśmy Metal Babe, a my mamy takiego kotka. Możecie sobie zobaczyć na filmiku, gdzie otwierałyśmy LOL Lights Pets. Tam trafiłyśmy takiego.
Ty będziesz patrzyła nie z szaszetki.
Dobra. Saszetki będę patrzyła. Tam trafiłyśmy dokładnie.
Ubranko.
No tak. Jest baby i jest różowo-czarne. Dokładnie, Michalinka, miałaś rację.
Patrz niespodzianka.
Tak, ja tu będę patrzeć, czyli mamy tu jeszcze ubranko, ale Michalinko, ja myślę, że my zanim...
Buciki. Jedna taka, druga taka.
Tak jest, jeden bucik różowy, a drugi czarny.
Na pewno w bucikach nic nie ma.
Tak.
Ostatnia niespodzianka.
I jeszcze jedna niespodzianka, tak jest, tutaj na pewno nic nie ma, ale jeszcze powinno coś być na górze. Naszyjnik? Czy pasek?
Czekaj, zobaczymy.
Proszę, Michalinka musi zobaczyć, słuchajcie.
To jest naszyjnik.
To jest naszyjnik, tak, ale fajne.
Patrz, naszyjnik.
Dobra.
Teraz góra.
Teraz na górze jeszcze są.
Na pewno tutaj jest zawieszka. Tak, tu.
No tak, bo oni pakują te zawieszki, masz rację. Zobaczcie, te kapsuły są w kształcie takiego sprayu. Psik, psik, psik.
Tak. I to się otwiera nawet.
To się otwiera?
Tak.
Aha, okej, dobra. Dobra, to jest na pewno dla laleczki, więc laleczka sobie wtedy tutaj taram, wchodzi, o. I tu mamy zawieszkę, prawda?
Jeszcze fotel zbudujemy.
A, bo Michalinka to, słuchajcie, ona już wszystko wie tutaj.
Tak, bo kapsułę kiedyś otwierałam, kiedy mama mi kupiła.
Tak. Jedną taką kapsułę Ci kiedyś kupiłam, ale to była seria pierwsza. I trafiłyśmy wtedy chłopczyka.
Tak.
Chłopczyka. Z białymi włosami i czarnym.
Dobra. Tak jest.
I fotelik.
Dobra, fotelik.
Teraz lecimy z laleczką.
Teraz lecimy z laleczką. Może tu włożymy, Michasiu, niech będzie.
Piękna laleczka.
Dobra, Michalinka już Wam pokazuje, co to będzie za laleczka.
Tada!
Tak, miałaś rację.
Ona mogła się udusić, bo miała folię na głowie.
No nie, ktoś jej założył folię. I oczywiście ten strój syreny, prawda? No właśnie.
Ma dziury.
Patrzcie, jakie ona ma rajtuzy dziurawe. Ale jakie ona ma włosy. Chyba ktoś jej te włosy, jakiś fryzjer, źle przyciął. Zobaczcie, ona ma nierówno wycięte te włosy.
Właśnie.
No nieźle. Ktoś cię skrzywdził, biedna Metal BB. Ale ma fajne. Zobaczcie, ona ma nawet jedną brew różową, a drugą ma czarną. Jaka śmieszna.
Pokaż. Aha.
Super.
Ona na pewno będzie zmieniać kolor, bo widzę tutaj jakiś kostiumek.
Pokaż. Ja też tak myślę, że ona będzie zmieniać kolor, dlatego nie będziemy jej na razie ubierać, tylko położymy ją sobie tutaj.
Dlaczego nie ubierać?
A ona ma buty, dlatego że musimy później pokazać, jak zmienia kolor. Więc nie będziemy wtedy ją rozbierać. No to przechodzimy szybciutko do drugiej kapsuły, tak?
Dobra.
Ok, to Michalinka przechodzi już do otworzenia drugiej kapsuły. Ja to tutaj tylko odstawię na bok.
Dobra. Na pewno to jest tamta.
Pokaż. O nie, o nie, obyśmy trafiły, tylko nie powtórkę, błagam. Tylko nie powtórka.
Na pewno inna.
Pokaż. Jest! Inna, to już na pewno mamy, ale zobaczmy wałek, ok?
Dobra.
Zobaczmy wałek.
Albo niespodzianka.
Coś mi się wydaje, że jeśli wałek,
Wolę niespodziankę.
jeśli trafiłyśmy ten sam rebus, to pewnie trafiłyśmy tą laleczkę z tego samego klubu, czyli by było Opposites Club.
Na pewno trafiłyśmy, bo tutaj czuję okulary.
Czujesz okulary?
Tak.
Aha, kochani, oczywiście są to popularne laleczki, więc udało nam się trafić popularne.
Sama to zobacz.
Dobra, jest czarny grzebek, dobra, czyli mamy na pewno inną laleczkę.
Żeby.
Czyli, Michalinko, my chyba trafiłyśmy Twang.
Tak.
Chyba będzie to Twang. Dobrze, otwieraj teraz.
Daj.
Jeden wałek mamy, poproszę wałek. A, to ten, dobrze. Jeden wałek mamy, to...
Tada!
Okulary są, tak, proszę bardzo.
To nie ta.
A to nie ta. Albo po prostu... O nie, chyba to jest chłopak. <laughs> Czarne okulary. Ale nic, otwieraj, zobaczymy. Chociaż to jest tak jakby strój dla dziewczynki, nie?
Dobra.
Tak jakby, nie wiem.
Ok, Michalinka zaraz tu nam wszystko pokaże. Takie są okularki.
Chłopak.
O nie, to my mamy go.
Kurka wodna.
Mamy tego chłopaka właśnie. Trafiłyśmy, słuchajcie, go w pierwszej serii. Ale wymyślili, uważam, bardzo źle, bo jeśli mamy takiego chłopczyka, w pierwszej serii trafiłyśmy, to po co zrobili w drugiej serii takiego samego? O, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. O nie, o niech to. O niech to. Ok, kochani, pokażemy Wam, jak wygląda ten chłopczyk. <laughs> Zobaczcie, co tutaj ma.
Siusiaczka prawdziwego.
Normalnie ma tutaj prawdziwego siusiaczka, ale jakie on tu ma włosy. Czarne włosy z białym takim pasemkiem. Dobra, i teraz oczywiście czarny grzebyczek, bidonik, taki przezroczysty z czarnym elemencikiem. Michasiu, pokaż, co jeszcze ma.
Okularki.
<laughs> Pokaż.
<laughs> Auć.
Okularki, takie, buciki, biało-czerwone, takie trampeczki troszkę. I jeszcze spodenki i taką bluzeczkę czarno-białą. A spodenki są granatowe z paskiem.
I też ma tutaj tatuaże i ma koszulkę białą.
Tak, dokładnie, tak jak Wam Michalinka powiedziała.
Już.
A tutaj ma tatuaż, tu jest napisane mom, mom i serduszko, czyli mamusia. <laughs> I tutaj kostki do gry. Chyba jakiś hazardzista nam się trafił. Ok, to teraz pokażemy Wam, co one robią w wodzie. Kochani, przygotowałyśmy tutaj wodę, zobaczcie, aż paruje nawet, także jest to naprawdę mega, mega ciepła woda, a raczej gorąca, a tu jest mega zimna, nawet z kostkami lodu. Już wiemy, że te laleczki, jak zmieniają kolor, to właśnie potrzebują naprawdę bardzo wysokich temperatur albo bardzo niskich. Więc od której zaczynamy, Michalinka? Od chłopczyka?
Od tej.
To ja wkładam do gorącej, a Ty do zimnej.
Nie, ja chcę do zimnej. No dobra, najpierw do ciepłej.
Najpierw do gorącej. I uwaga, trzymam go za włosy, żeby mu się nic nie stało. Trochę mu twarz też zmoczymy, bo Michalinka mówi, że on coś może mieć na twarzy. Czy coś się dzieje? Nic się nie dzieje.
Nie.
Proszę, włóż go do zawłoski. Zawłoski włóż go do wody zimnej. Zobaczymy w zimnej wodzie. Tak, on chyba będzie pewnie pluł. Musimy go napoić trochę.
Napij.
O, patrzcie, zobaczymy.
Gdzie jest jego pitonik? Tu.
Tak. Ale poczekaj, tak zrobimy. Uwaga. O, pluje! Widzicie to, jak pluje chłopczyk nasz? O, patrzcie. <laughs> Pluje.
Teraz naszą dziewczynkę.
Tak, już teraz naszą nową dziewczynkę. Dobra, chłopczyka zabieramy.
Gdzie?
Okej. Spróbuję złapać ją za włoski, żeby nam się włosy nie zniszczyły, bo szkoda by było, żeby te włosy się zmoczyły. Michasia mówi, że tak, ona na buzi też tutaj coś ma, kurczę. Jak ja to zrobię, żeby jej się te włosy nie zmoczyły? Dobra, spróbuję tak włożyć. Czy coś się w ciepłej wodzie dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Michalinka teraz włoży ją do... O nie, trochę mi się zmoczyły włosy. Michalinka, trzymaj tak włoski do góry, staraj się. I do zimnej wody. Buzią też. Buzią też. I przytrzymaj trochę w tej wodzie. Zobaczymy, czy coś się z nią... Na pewno się powinno coś z nią stać, bo widać, że ona ma narysowane coś na buzi. Jeszcze, jeszcze. O, dobra, będzie zmieniać. Słuchajcie, będzie zmieniać kolor. A może kostką lodu ją potrzemy?
Tak.
O, o tak! Zobaczcie, jaka musi być naprawdę mega zimna. Patrzcie, nacieram ją kostką lodu i ona wtedy zmienia kolor. A buzię? Tak! Dobrze mówiłaś, Michalinka. Rzęski ma tutaj narysowane. Michalinka, słuchajcie, zauważyła, że ona ma na buzi narysowane rzęsy i trzeba potrzeć też kostką lodu. Już tutaj pocieramy. Ach, roztopi się Michalinka, wiesz? Dobra, dobra, już poczekajcie. Jeszcze. O, dobra, będzie zmieniać kolor. Czyli już się woda robi troszeczkę zimna. Oj, laleczko, laleczko. Ciężko jest tu trzymać ci te włosy, żeby się nie zmoczyły. Jest bardzo ciężko, ale spróbujemy to zrobić. Hom, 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 hom. Zjada lód, zjada lód, zjada lód. Hom, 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 hom. O, i zobaczcie, jak wygląda nasza laleczka, jakie ma rzęsy piękne. Ona chyba takie ma tatuaże. I tutaj jaki ma kostium ładny. I z tyłu Wam jeszcze troszeczkę pokażemy. No, potrzymy trochę kostką lodu. Mamy?
Tak, jak chcę.
Proszę. Potrzyj ją tutaj na ciałku.
O, już się roztopię.
No właśnie. To na ciele ją tutaj potrzyj, nie na rączkach, bo masz ciepłe rączki. Tu jeszcze jest troszeczkę. Mhm. Tak. <laughs> Ale śmieszne. Okej. A to aż paruje woda taka ciepła. O, widzicie? I tak ma z tyłu. Czyli zmienia kolor. O, ja mam ciepłą rączkę i zobaczcie, co się z nią już dzieje. Już znika. <laughs> I na buzi też. O, widzicie, jak się można fajnie bawić? A czy ona jeszcze przy okazji pluje? Sprawdzimy to.
Nie, ani nie pluje, ani nie sika. Ok, tylko zmienia kolor. Tak wyglądają nasze laleczki, a teraz je ubieramy. Ok, kochani, zobaczcie, tak wyglądają nasze laleczki, które są ubrane. Zobaczcie na tą naszą Metal Baby. Jakie ona ma czarne usta, śmieszna jest. Założony naszyjnik. Michalinka sobie poradziła z tym i laleczkę całą ubrała. Bransoletki założone, buciki, spódniczka, wszystko elegancko jest założone, także chowa się tutaj. I chłopczyk nasz ubrany. Zobaczcie, też cały już w bucikach, w okularkach i cały w stroju. Wszystko elegancko już jest. Także kochani, tak wyglądają nasze dzisiejsze laleczki, które Michalinka trafiła w kapsułach Hair Goals 2. Na dzisiaj to już wszystko. My się z Wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!